Witam Was serdecznie, Darek Stawicki z tej strony, wychodząc naprzeciw temu, że coraz więcej nowych ludzi przyłącza się każdego tygodnia do nas. Nagrywam dzisiaj to wideo po to, żeby pokazać Ci, w jaki sposób korzystać z linków polecających, które mamy dostępne. Oczywiście każdy z Was już prawdopodobnie wie, że jesteśmy firmą, która ma swoją historię, jesteśmy firmą fizycznie istniejącą, już piętnaście lat historii za nami, ale również szczycimy się tym, że jesteśmy firmą, która daje dzisiaj możliwości zarabiania kolejnym i kolejnym partnerom właśnie w oparciu o takie narzędzie, jakim jest internet. Możemy korzystać z linków referencyjnych, które zostały przygotowane przez dział I T właśnie do tego, żebyśmy przy pomocy różnego rodzaju komunikatorów mogli je wysyłać ludziom potencjalnie zainteresowanym naszym projektem. Oczywiście po zalogowaniu do naszego biura widzicie coś takiego jak właśnie to menu, które macie po lewej stronie, i to, co nas dzisiaj będzie interesowało, to właśnie linki partnerskie. Klikacie sobie w linki partnerskie i macie tutaj, zobaczcie, od razu kilka linków. Pierwszy z nich, który Wam się pojawia, tutaj z boku klikacie sobie na niego i wtedy on zostaje skopiowany. To zresztą zobaczcie, jak to działa, tak mniej więcej. Kopiujecie, wtedy wklejacie, czy to właśnie do Messengera, WhatsAppa, Vibera, z czego korzystacie, nie ma to znaczenia, chodzi o to, że kopiowałeś, skopiowałeś link i możesz go wysłać mailem na przykład też. I co wtedy, kiedy Twój partner otrzyma właśnie jeden z tych skopiowanych linków, cóż on tam zobaczy, czego może się spodziewać? Ano zobaczcie, działa to tak, że kiedy skopiujesz tego pierwszego linka i go wyślesz, to w chwili, kiedy on dostanie tego linka i go otworzy, no to zostanie przerzucony bezpośrednio na stronę firmową i tu na tej stronie firmowej będzie miał dużo różnego rodzaju informacji. Jedną z nich to jest na przykład to, że będzie mógł się zarejestrować na webinar, na którym też zostanie mu w wersji filmowej wyjaśnione, o co chodzi w naszym projekcie. Także tutaj przechodząc też przez różnego rodzaju zakładki, będzie w stanie zobaczyć różnego rodzaju rzeczy, które są związane bezpośrednio z naszym projektem. To oczywiście tutaj też system mu podpowiada, że może zapisać się na, na taki webinar, ale oprócz tego jest tu dużo różnego rodzaju informacji, materiałów, również filmowych. Taka fajna też graficzna prezentacja. Zachęcam do tego, żeby również z tego skorzystać. Kolejna rzecz, którą możesz wysłać, to jest kolejny bardzo ciekawy link. Zobacz, co się otwiera, kiedy go klikasz. Tutaj ten link prowadzi bezpośrednio do tego, żeby zarejestrować się na webinar. W chwili, kiedy on klika chcę zobaczyć webinar, wpisuje swój mail i dostaje potwierdzenie, że webinar dla niego jest przygotowany. I tutaj jest pełna kilkunastominutowa informacja o tym, jak to dla niego funkcjonuje.
Kolejna bardzo istotna rzecz, dlatego że też ludzie, którzy przyłączają się do naszego projektu, to przecież nie są tylko osoby, które są sfokusowane na robieniu biznesu, nie są sfokusowane tylko na tym, że muszą zarobić pieniądze tu i teraz natychmiast, ale część tych ludzi przyłącza się do nas dlatego, że mamy bardzo piękną autorskiej produkcji właściwie biżuterię i z tego co wiecie, to również i biżuteria, i diamenty inwestycyjne, które mamy w swojej ofercie, to są produkty, które dzisiaj możesz mieć, jeśli się zaangażujesz, zupełnie za darmo lub jeśli przynajmniej częściowo, połowicznie jesteś za, zaangażowany, to jesteś w stanie wejść w posiadanie właśnie tej naszej biżuterii albo naszego diamentu inwestycyjnego przy niedużych własnych nakładach. I również ta informacja może być bardzo interesującą informacją dla tych, którzy właśnie chcą skupić się tylko na biżuterii, czyli na naszych produktach. Tutaj również, kiedy wyślesz mu tego linka, zostanie poproszony o wpisanie swojego imienia, nazwiska, maila, numeru telefonu i po, po potwierdzeniu dostanie pełną informację, która jego akurat na ten czas interesuje. No i oczywiście jedna z rzeczy, która dla mnie osobiście uważam jest mega narzędziem, to jest właśnie nasz bot. Tutaj kopiując ten link, masz, zauważ, masz dwa linki. Masz link w języku, masz bota w języku polskim i masz bota w języku angielskim. Czyli wtedy, jeśli kopiujesz któregokolwiek z tych linków i wysyłasz go messengerem, to system podpowiada od razu osobie zainteresowanej, że zostanie przeniesiona do Messengera i później już krok po kroku jest prowadzona przez naszego diamentowego bota, gdzie dostarczane są wszelkiego rodzaju informacje, które człowieka mogą interesować i w zależności od tego, w jaką interakcję wchodzi z botem, takowa też informacja zostaje mu podana właśnie przez, przez tego bota. Mega narzędzie. W ogóle zachęcam Was do tego, żeby korzystać z tego bota, dlatego że to jest narzędzie, które pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie ma znaczenia, czy jest weekend, czy nie. Za każdym razem z tego narzędzia y, możesz korzystać, za każdym razem jest to narzędzie, które dla Ciebie może robić robotę. Jedynie nasza rola sprowadza się do tego, żeby po prostu skopiować ten link, wysłać właśnie przez jeden z komunikatorów, z którego korzystasz, do jakiegokolwiek swojego znajomego i w tym momencie resztę już za Ciebie wykonuje bot. I oczywiście później, kiedy osoba jest zainteresowana, to po tamtej stronie, yy, po tamtej stronie chatbota siedzi jeden z menadżerów, który nawiązuje ewentualnie jakąkolwiek rozmowę z Twoim partnerem, któremu wysłałeś ten link i ewentualnie może odpowiedzieć na jakiekolwiek pytania, które będą padały. Co jest bardzo ważne, jeśli w ogóle korzystasz z linków, które masz właśnie w swoim, w swojej strefie klienta, pamiętaj, że jeśli wysłałeś tego linka i człowiek kliknął w któregokolwiek z tych linków, został przeniesiony i później korzysta z materiału, który jest mu podawany, to system za każdym razem pamięta, że link wyszedł z Twojego smartfona, z Twojego laptopa, wyszedł z Twojej strefy klienta, czyli jest to Twój link. I jeśli kiedykolwiek ten, ten człowiek zainteresowany podejmie decyzję o tym, że chce się zarejestrować, system będzie pamiętał, że ta osoba ma być, ma być przypisana Tobie i tym samym powędruje bezpośrednio do Twojej struktury, do, do, do Twojej matrycy. I oczywiście też kolejne bonusy, o których możecie usłyszeć w czwartek o dwudziestej pierwszej, o których mówimy regularnie każdego czwartku. Również te bonusy będą Tobie przypisywane, a jak wiecie też bonusy, które nasz projekt Diamond Certainty proponuje swoim partnerom, są naprawdę pokaźnymi bonusami i warto się tutaj nad tym pochylić, warto pozyskać kolejnych, kolejnych partnerów, bo oczywiście yy, pamiętajcie o tym, że nie jesteśmy firmą, która pieniądze generuje z nieba, ale niewątpliwie jesteśmy firmą, która generuje pieniądze z obrotu produktów, fajnych, bardzo, bardzo interesujących produktów, tak jak powiedziałem też wcześniej, czy to diamentów inwestycyjnych, czy biżuterii diamentowej. Naszym produktem, naszym nośnikiem pieniądza jest właśnie ten, te produkty, o których przed chwileczką tutaj Wam mówiłem. I myślę, że to tyle, jeśli chodzi o korzystanie z tych linków polecających. Każdego z Was zachęcam do tego, żeby najzwyczajniej popatrzeć pod kątem tego, jacy Wasi znajomi są w Waszym otoczeniu i już na dzień dobry jesteście w stanie w miarę sklasyfikować człowieka, czy jest to osoba, która jest stricte sfokusowana na tym, żeby zacząć budować biznes, no to wtedy posyłasz mu po prostu linka o tym, jak pracować online. Jeśli jest to osoba, która, o której może przypuszczać, że jest osobą od razu zainteresowaną naszą piękną biżuterią czy diamentami inwestycyjnymi, posyłasz takowy link. Chodzi o to, żeby na dzień dobry zainteresować tą osobę mniej więcej tą rzeczą, która może być dla niej interesująca, bo jak wiecie, nic interesującego dla niezainteresowanego, także też nie chodzi o to, żeby ślepo strzelać tymi linkami na prawo i lewo, ale żeby posyłać je w miarę do osób, o których wiecie, że jednego może interesować biznes, innego może interesować biżuteria, a jeszcze kogoś może najzwyczajniej interesować czas wolny, który również nasz biznes może generować po wykonaniu oczywiście pewnego rodzaju pracy. Tyle z mojej strony, mam nadzieję, że to wideo również było dla Was pomocne. Jeśli tak, to oczywiście możecie z tego korzystać, możecie udostępniać swoim znajomym, nowym partnerom to wideo, żeby również mieli możliwość korzystania z tych linków, o których sobie teraz mówiliśmy. Dziękuję za Wasz czas, za Waszą uwagę. Do usłyszenia.